Witam, trzynastego marca i rodziny dzisiaj od rana tak pracują, godzina jedenasta chyba. Rodziny dzisiaj pracują na maksa, naprawdę jeden huk i już gdzieniegdzie czułem jakiś nektar. Muszę iść, bo na mnie siadają. Naprawdę to jest dzisiaj szał. Wszystkie rodziny pracują. Tak jak u mnie wiem, że coś pachnie, bo mam morele i ja wam zaraz pokażę tą morelę. One już ją obskoczyły wczoraj. Tutaj została rodzina połączona. Dwa, dwie, ten, ta słaba rodzina, która była taka z, z warozą. Stwierdziłem, że ją połączyłem z obok. Choć nie musiałem, ale stwierdziłem, że ją po, połączę. A to z tego względu, o, tu już wszystko wyczesane jest. Widzicie, wszystkie kotki wyczesane. W ciągu jednego, dwóch dni tak pozbierały tutaj to wszystko. Jeszcze latają tutaj mocno dosyć. Wyczeszą ją do końca tygodnia, do zera wyczyszczą ją. Bo do końca tygodnia ma być bardzo ładna pogoda u nas na zachodzie. A teraz wam pokażę tą morelę. Może jeszcze na nią latają. O. No ją tak, ona bardzo ładnie pachnie. Nektaruje, bo jak pachnie, to nektaruje. I one tu ją oblatują. Właściwie ona już jest ku końcowi, bo ona już od tygodnia jest taka rozwinięta. Może w tym roku się uda coś z tej moreli wziąć. Hmm. Bardzo ładny dzień dzisiaj. Odpoczywa chyba pszczoła. Raczej tak, odpoczywa. No i w jednej rodzinie stała się tragedia, tutaj w tej rodzinie. Ach, widziałem matkę przed, ja wiem, przed dwoma tygodniami.
No i później mówię, skontroluję, jak jest z tym czerwiem, żeby zobaczyć, czy nie potrzeba jakichś ramek przesunąć w prawo lub w lewo. No patrzę, a tam mateczniki założone. Przejrzałem wszystkie ramki, jajek nie było. Spojrzałem na dennicę, matka leży. Świeżuteńko, tak jakby no, normalnie, ja wiem, z pół dnia wcześniej spadła. No ale podłożyłem i, i rodzina działa od nowa. Czuć tą morelę tutaj. Bardzo ładnie pachnie. Czuć ją, czuć. Pierwsza morela, a następna będzie brzoskwinia. Tamta malutka. O, to, to jest brzoskwinia. Rodziny dzisiaj pracują bardzo mocno, intensywnie. O, a tu mamy coś dziwnego. Nie wiem, co to jest. To będzie pszczoła murarka? Nie chcę jej dotykać. Bardzo długie skrzydła ma. No. Bardzo długie skrzydła. Nie chcę się przestawić. Trzmiel, trzmiele wczoraj widziałem, tutaj też lat-, oblatywały to. Może spróbuję ją trochę. Poleciała. Okej. Bardzo ładny dzień dzisiaj. Jeszcze raz powtarzam to. Dobrze, pozdrawiam. Pasieka w centrum miasta. Do, do zobaczenia.